Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Cześć, dziewczyny, może wam pomóc w zadaniu?
No fajna, Boże święty, ja nie wiem.
Co macie zadanie?
To dalej, dalej. Poczekaj, to. Co wy tu robicie?
Proszę pani, ja tylko pomagam. Pomagam goblinom w zadaniu.
No bo nie rozumiałam, to była po prostu pomagać. Jesteś taką grzeczną i czynną dziewczynką, Madziu. Nawet gdybym mogła, zagłosowałabym na ciebie.
Magda powinna zostać przewodniczącą SU.
Uważam, że pani Magda Ziemiańczyk powinna zostać przewodniczącą naszego gimnazjum, ponieważ jej walory intelektualne pozwalają na to, ponieważ ona umie poradzić sobie w trudnych sytuacjach, nie tak jak niektórzy, oraz naprawdę bardzo dobrze sobie w tych sytuacjach radzi i nie ma żadnych zastrzeżeń.
Moim zdaniem Magda jest bardzo kulturalna, bardzo mądra, bardzo piękna i fantastyczna, dlatego powinna zostać przewodniczącą.
Magda jak Sejm i Senat.
No.
Magda jak Sejm i... 3, 4.
Magda jak Sejm i Senat, dwa w jednym, zawsze i wszędzie pomoże biednym.
Magda powinna zostać przewodniczącą.
Magda powinna zostać przewodniczącą dlatego, ponieważ iż jest fajna, jest super, jest piękna, ładna, mądra, jest inteligentna, ma dużo innych bardzo fajnych zalet oraz jest człowiekiem przyszłości i dlatego dla nią zagłosuję.
Ma fajne cycki. Dziękuję.
Halo! Stasiu! Dlaczego Magda powinna zostać przewodniczącą?
A jak to dlaczego? Kto ma zostać, jak nie Magda? No, popatrzcie nawet na tą Magdę, no to jest idealna kobieta, intelektualna, no, normalnie taki no, Pretty Woman, jakby ktoś śpiewał.
A czy zagłosujesz na Magdę?
Pytanie, no oczywiście.
A czy lubisz bardzo Magdę?
Cześć, Rafał.
Nawet ją kocham.
Oj, wyczułam tu miętę.
Z tym barka.
Dobra, nie wiem co.
Powinna zostać przewodniczącą SU i dlaczego?
Tak.
A dlaczego?
Bo jest fajna i uważam, że powinna być przewodniczącą, ponieważ jest ekstra.
A czy coś jeszcze w niej lubisz?
Jest pomocna, uprzejma.
I to wszystko. Dziękujemy bardzo.
A więc, moi drodzy, no to skromne pytanko. To jest oczywiście bardzo oczywiste. Dlaczego głosujecie na Magdę? Akurat na Magdę.
Głosujemy na Magdę, iż aczkolwiek, bo jest bardzo inteligentna.
Była w Londynie, jest światową dziewczyną. Ubiera się w primarkach, no i w H&M-ach.
No i różne takie.
Ma styl.
Różne takie. Dobra Magda nie jest zła.
Moim zdaniem ja bym zagłosował i ponieważ wszyscy powinni zagłosować na Magdę, bo jest bardzo atrakcyjną dziewczyną i bardzo interesująca.
Dokładnie.
Co jest kujania? Ratujcie! Ratujcie! Uratowałaś mi życie. Dziękuję. Bóg zapłać, dobra kobieta. Głosujcie na Magdę, ona ratuje życia ludzkie. Głosujcie, Bóg.
Dzięki Magdzie stałem się lepszym człowiekiem. Doceniam zabawę, doceniam życie. Kiedyś byłem samotny, smutny, zamknięty w sobie, ale teraz Magda pokazała mi, co jest dobra zabawa. Dzięki niej potrafię korzystać z pełni życia. Dziękuję Ci, Magda. Zawsze będę na Ciebie głosował.
Nie ma za co. Dziękuję. A, machajcie.
Głosuj na Magdę.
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 Głosuj na Magdę.